Dzień dobry, ja się nazywam Jarek Wasilewski, witam na moim kanale Rozkminy Pastora Terapeuty. To tutaj znajdziecie Państwo treści dotyczące szeroko pojętego tematu uzależnienia, uzależnienia od substancji psychoaktywnych, od zachowań, a także współuzależnienia. Dotykam także tematu rozwoju osobistego, rozwoju duchowego. Serdecznie zapraszam na dzisiejszy odcinek, a dzisiaj o uzależnieniu od alkoholu, ale temat, który będę poruszał, może dotyczyć także innego rodzaju uzależnienia od substancji, a także od zachowań. Będę mówił o utracie kontroli, a właściwie o zaburzonej kontroli i o objawach zaburzonej kontroli, czym charakteryzuje się utrata kontroli u osoby uzależnionej od alkoholu. Zapraszam serdecznie. Tak więc dzisiaj o jednym z objawów osiowych uzależnienia od alkoholu, oznak charakteryzujących uzależnienie. Już sama nazwa uzależnienie pokazuje, w tej nazwie jest zależność, a więc brak wolności, a więc utrata kontroli. Dzisiaj bardziej mówimy o zaburzonej kontroli, o utracie kontroli czasami sytuacyjnie, a też mówimy o trudności w kontrolowaniu rozpoczęciu lub zakończenia picia bądź ilości wypijanego alkoholu. Może to także dotyczyć innych zachowań lub substancji. To jest taki osiowy objaw poza głodem, właśnie utrata kontroli świadczy o uzależnieniu. Pamiętajmy, że uzależnienie diagnozuje lekarz psychiatra, przy pomocy też specjalistów psychoterapii uzależnień, psychologa. To jest bardzo ważne. Oczywiście samemu możemy się przyjrzeć, możemy zobaczyć, jak to wygląda, ale później potrzebujemy potwierdzonej diagnozy i z taką diagnozą wtedy udajemy się już w konkretne miejsca, często do placówki, do ośrodka i kontynuujemy proces leczenia albo idziemy na grupę osób uzależnionych i tam pracujemy nad uzależnieniem. Objawy utraty kontroli. Kilkanaście takich objawów podam, abyście Państwo lepiej mogli się odnaleźć w tym temacie. I może zacznijmy od szukania okazji do picia, inicjowania picia, myślenie o piciu na przykład podczas pracy, planowanie wypicia w drodze do domu lub też unikanie zobowiązań co do niepicia.
Używanie specjalnych zabiegów umożliwiających wypicie większej ilości alkoholu, taki spryt alkoholowy bez upicia się, na przykład obfite jedzenie, niepalenie przy piciu, zjedzenie czegoś tłustego, tak aby móc wypić więcej. Uczestniczenie w piciu do momentu, gdy wódka jest jeszcze w butelce, czyli do końca, do spodu. Częste picie większych ilości alkoholu niż się przewidywało czy planowało, coraz częstsze upijanie się. To jest także objaw utraty kontroli. Kolejny, rezygnacja z kontaktów towarzyskich z ludźmi mało pijącymi. Te kontakty stają się mało atrakcyjne dla osoby uzależnionej. Kolejny objaw to zmiana sposobu picia w celu złagodzenia skutków picia, na przykład picie tylko w dni wolne od pracy, picie tylko piwa lub wina. Czyli taka próba złapania kontroli, jeśli ten objaw świadczy o utracie kontroli, ale próba kontrolowania tego, żeby złagodzić skutki picia, więc nie piję w tygodniu, bo muszę iść do pracy, ale w weekend, piątek, sobota mogę sobie pozwolić na upicie się. To też jest objaw utraty kontroli, zaburzonej kontroli. Dalej kolejna rzecz, nieudane próby kontrolowania picia, na przykład ograniczenie ilości wypitego alkoholu. Osoba uzależniona mówi sobie, że wypije nie więcej niż tyle i tyle, ale oczywiście bez powodzenia. Zastępowanie ulubionego alkoholu innym, jeśli jest on niedostępny, lub picie innych substancji chemicznych. Alkoholi niespożywczych często, że nie ma tego, co lubię, to piję to, co jest, albo na co mnie stać. Kupowanie dodatkowych ilości alkoholu do domu, gromadzenie zapasów, żeby nie zabrakło. Poranne picie, czyli tak zwane klinowanie w ciągu godziny lub dwóch po wstaniu z łóżka. Picie ciągami, bardzo już taki wyrazisty objaw utraty kontroli. Przygnębienie wywołane wyczerpaniem zapasów alkoholu lub napady złego humoru w przypadku niemożliwości wypicia, braku finansów, braku możliwości. Picie na zapas przed spotkaniami towarzyskimi, a więc osoba przychodzi już na rauszu, podpita na spotkanie, mając świadomość tego tempa na przykład wypijanego alkoholu, a więc w cudzysłowie zadba o siebie trochę wcześniej, żeby przyjść już w dobrym humorze.
Kolejny objaw, stopniowe rezygnowanie z wartości i zainteresowań na korzyść picia. Też picie w samotności albo łapczywe picie w celu szybkiego uzyskania efektu, szczególnie na początku picia dużej ilości, żeby osiągnąć efekt, żeby osiągnąć uderzenie. Konkretny objaw, wielokrotne nieudane próby powstrzymywania się od picia. Osoby uzależnione bardzo często próbują powstrzymać się, próbują coś zrobić, ale są to próby nieudane, one świadczą właśnie o utracie kontroli. Czasem ktoś mówi sobie, nie będę pił przez cały okres, nie wiem, Wielkiego Postu, albo nie będę pił na początku roku, pierwszy miesiąc, no i ma jakiś sukces, na przykład 2 tygodnie nie pije, później nie udaje się, łamie abstynencję i zaczyna pić. No ale w głowie też oczywiście funkcjonuje system iluzji i zaprzeczeń. No, skoro 2 tygodnie mogłem nie pić, to nie jest tak źle. Kolejny objaw, sztywne narzucanie sobie okresów abstynencji. Tak? Nie będę pił od do, będę pił, trzymam się tego bardzo wyraźnie. I poszukiwanie przyczyn picia, wytłumaczenia sobie, a więc taka trochę racjonalizowanie, już intelektualizowanie, czasami projekcja, obwinianie innych za to, że pije. Cały czas doszukuje się przyczyn picia. Objawy utraty kontroli to temat, którym dzisiaj żeśmy się zajmowali, aby lepiej przybliżyć Państwu ten obszar, ten objaw, kluczowy objaw uzależnienia. Pozdrawiam, zachęcam do subskrypcji, do polecania tego kanału innym osobom. Życzę wszystkiego dobrego i powodzenia wszystkim tym, którzy trzeźwieją. Cześć!